Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Miłość Ojca powtarza się w Ewangelii w najważniejszych momentach życia Jezusa na ziemi. Na tej miłości Jezus buduje swoje decyzje. Na tej miłości opiera się cała misja Jezusa na ziemi. Zbawiciel przyszedł na świat, bo został posłany przez Boga Ojca. Nasze życie i nasze patrzenie na Jezusa nie może być oderwane od miłości do Boga Ojca. Można powiedzieć nawet więcej. Nasze życie nie powinno być oderwane od miłości do Ojca w ogóle. Miłość ojcowska jest tą miłością, która daje nam siłę. Jeżeli tak nie jest, z różnych powodów, spróbujmy o tę miłość zawalczyć. Spróbujmy ją odnowić w sobie. Patrząc na miłość Jezusa, uczymy się kochać i nie poddawajmy się w tej nauce, bo miłość Boga Ojca jest wielka.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.